Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie o wypadku, który zdarzył się podczas przeprowadzania jachtu do Polski. Tytuł miniaturki może być trochę mylący, bo nie była to klasyczna deliverka. Tak zwana deliverka to usługa polegająca na przeprowadzeniu na zlecenie armatora jachtu z punktu A do punktu B. Powody, czemu armator nie robi tego sam, bywają bardzo różne. Może nie czuje się zbyt pewnie za sterem, może nie ma czasu, może nie ma ochoty. W cieplejszym klimacie można w ten sposób załapać się na ciekawy rejs, kiedy na przykład armator z Nowego Jorku szuka kogoś, kto przeprowadzi jego jacht na Karaiby, nierzadko za to płacąc. A więc ciekawy rejs i dodatkowo z wynagrodzeniem. W naszych warunkach deliverki też się zdarzają. Na Facebooku czy na forach internetowych można czasem spotkać ogłoszenia o poszukiwanej załodze, która przyprowadzi jacht kupiony w zachodniej lub północnej Europie do Polski, albo przeprowadzi jacht z kraju na Morze Śródziemne. W omawianym dziś przypadku nie mamy do czynienia z klasyczną deliverką, bo na pokładzie był właściciel, ale nie wyprzedzajmy faktów. Zakup używanego jachtu za granicą jest w Polsce popularny od kilkunastu lat. Najpopularniejszymi kierunkami, w które spoglądali polscy żeglarze, była Szwecja, Dania, Niemcy i Holandia, choć i z Wielkiej Brytanii płynęły jachty do naszych portów. Spowodowane to było dość ubogą ofertą polskiego rynku używanych jachtów morskich, na którym jeszcze na przełomie wieków można było kupić Nefryta, Difura, Cartera trzydzieści, czasem drewnianego Opala lub którąś ze stalowych konstrukcji polskich projektantów, jeśli akurat jakiś klub pozbywał się swojej floty. Do tego raz na jakiś czas pojawiała się oferta sprzedaży łódki przybrzeżnej typu Carina czy Venus. Kiedy zatem Polska otworzyła się na zachód, a Polacy się wzbogacili, nasi żeglarze ruszyli po jachty do starej Europy. Najczęściej sprowadzano do nas jachty laminatowe i stalowe zbudowane w krajach skandynawskich, ewentualnie konstrukcje z Niemiec, Holandii i Wielkiej Brytanii. To oczywiście zależało od preferencji kupującego. Z reguły były to jachty leciwe, co absolutnie nie jest niczym złym. Łódki z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, które przeważały, były budowane z dużym zapasem wytrzymałości i niejednokrotnie na taki jacht w złych warunkach pogodowych można bardziej liczyć niż na współczesną lekką wydmuszkę. Do najpopularniejszych typów sprowadzanych kilkanaście lat temu należały Albin Viggen, Albin Vega, Shipman dwadzieścia osiem, Albin Ballad, różne modele Maxi, Trio osiemdziesiąt, Kompis dwadzieścia osiem i wiele innych. Najwięcej jednak, patrząc na nasze porty, przypłynęło do Polski Albin Veg oraz Shipmanów, przynajmniej w tym pierwszym okresie. Łódki były atrakcyjne, bo były niedrogie, miały ponad osiem metrów długości i bardzo dobrze radziły sobie na morzu. A ich wiek? Cóż, laminatowi on raczej nie szkodził, a osprzęt można było wymienić lub wyremontować. Aha, wcześniej tego nie mówiłem, ale te niemal masowe zakupy łódek za granicą dotyczyły w zasadzie tylko jachtów morskich. Jeśli chodzi o łódki śródlądowe, to akurat nasz rynek był i jest nasycony nimi jak żaden inny, choć coraz częściej zdarza się zobaczyć jakąś konstrukcję niemiecką czy francuską żeglującą po naszych jeziorach.
No dobrze, ale wróćmy do tematu jachtów morskich. Jak już wspomniałem, bardzo dużo łódek przypłynęło do nas ze Skandynawii, głównie ze Szwecji. I o ile udało się kupić swój wymarzony jacht gdzieś między Göteborgiem a Sztokholmem, to jeszcze nie był to zbyt duży kłopot w sprowadzeniu go do kraju. Jeśli jednak trzeba było nieznany sobie jacht przyprowadzić gdzieś z Zatoki Botnickiej, to już robiła się poważna wyprawa. Kilka lat temu brałem udział w wyjeździe po jacht do Szwecji. Na bazie własnego doświadczenia powiem wam, że zabrać wszystko, co może się przydać na łódkę stojącą czasem ponad tysiąc kilometrów od domu, którą trzeba przyprowadzić do polskiego portu, to nie lada wyzwanie. Przecież najczęściej nie zna się na miejscu nikogo, kto mógłby pomóc technicznie, kto mógłby rzetelnie ocenić stan jachtu. Czy silnik jest w stu procentach sprawny, czy olinowanie nie zawiedzie, czy sterociągi nie będą pękać. Kiedy jacht stoi blisko domu, to wszystko można przed sezonem sprawdzić. Kiedy jednak mamy do niego te tysiąc kilometrów, a urlop jest ograniczony, nie jest to takie łatwe. A jeśli mamy zabrać ze sobą sporą część wyposażenia, to już w ogóle robi się kłopot. W opisywanym dziś przypadku żeglarze, którzy pojechali po kupioną w Szwecji Albin Vegę, byli dobrze przygotowani. Wzięli ze sobą sporo wyposażenia, które mogło się przydać. Ale najpierw dla przypomnienia słowo o Vedze. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku szwedzki konstruktor Per Brohall zaprojektował bardzo udany mały jacht morski o nazwie Vega dwadzieścia siedem lub Albin Vega. Laminatowy słup budowany przez stocznię Albin Marine A B stał się popularny na Bałtyku i nie tylko. Łódka ma dwustopniową kabinę i długi kil ciągnący się przez mniej więcej pół długości jachtu. Płetwa sterowa wisi na końcu kila, choć widziałem Vegi ze sterami na pawęży. Albin Vega ma osiem metrów dwadzieścia pięć centymetrów długości, cztery metry czterdzieści sześć centymetrów szerokości i niecałe metr dwadzieścia zanurzenia. Jest oczywiście slupem bermudzkim, a łączna powierzchnia foka i grota to dwadzieścia siedem i pół metra kwadratowego. Jeśli chodzi o silnik pomocniczy, to tutaj jest różnie. We wczesnych egzemplarzach stocznia montowała benzynowe silniki stacjonarne Albin O dwadzieścia jeden i O dwadzieścia dwa, a po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pod kokpit Veg trafiały diesle Volvo Penta M D sześć A, M D sześć B oraz M D siedem A. Niezależnie od tego, jaki silnik stacjonarny jest w łódce, jego śruba znajduje się zawsze za głębinową płetwą sterową. Albin Vegi to łódki bardzo dzielne, które z nawiązką spełniały założenia konstrukcyjne. Miał powstać mocny i dzielny jacht, który radzić sobie będzie na morzu i taki też powstał. Jachty tego typu popularne są po obu stronach Atlantyku, a od kilkunastu lat również w Polsce. To budżetowy jacht morski, którym można popłynąć prawie wszędzie, czego dowodzą liczne rejsy wokół ziemskie, na Spitsbergen czy na Ocean Południowy. Przez kilkanaście lat produkcji powstało niemal trzy i pół tysiąca egzemplarzy łódek tego typu. Na bazie popularności Vegi rok po jej premierze ten sam konstruktor zaprojektował mniejszą wersję znaną pod nazwą Viggen dwadzieścia trzy, ale to już inna łódka, choć wizualnie bardzo podobna.
Zita była Albin Vegą stojącą od kilku lat na brzegu w miasteczku Upplands Väsby nad jednym z ramion jeziora Mälar, jakieś trzydzieści kilometrów od Sztokholmu. Nowym właścicielem Zity był dwudziestodziewięciolatek, który jednak nie posiadał jeszcze ani doświadczenia żeglarskiego, ani uprawnień. O pomoc w przeprowadzeniu jachtu poprosił zatem pięćdziesięciotrzyletniego jachtowego sternika morskiego, który podjął się tego zadania w roli kapitana. Trzecim członkiem załogi został pięćdziesięciopięcioletni żeglarz legitymujący się certyfikatem kompetencji I S A oraz brytyjskim świadectwem radiooperatora. Obaj zaproszeni na pokład Zity żeglarze mieli doświadczenie spływania niewielkimi jachtami po Bałtyku, obaj też byli armatorami takich jachtów. Trzej żeglarze przyjechali do Szwecji autem wraz z całym niezbędnym wyposażeniem. Silnikiem zaburtowym, tratwą ratunkową, akumulatorami, zapasowymi światłami nawigacyjnymi, kamizelkami ratunkowymi, szelkami bezpieczeństwa, dwoma ręcznymi radiotelefonami V H F, dwoma odbiornikami G P S, dwoma laptopami z programami nawigacyjnymi oraz linami i elementami takielunku. Na miejsce dotarli dwudziestego piątego września dwa tysiące piętnastego roku. Jak już wspomniałem, Zita stała na brzegu, więc była okazja, by przygotować ją do rejsu. Dno pomalowano farbą antyporostową, zaślepiono przejście wału przez kadłub, bo Zita miała zdemontowany silnik diesla i zawieszono na pantografie czterosuwowy silnik zaburtowy o mocy dziesięciu koni mechanicznych. Kiedy żeglarze upewnili się, że wszystko jest ok, łódkę zwodowano. Po sprawdzeniu szczelności kadłuba i luków pokładowych żeglarze wymienili część olinowania ruchomego, sprawdzili, jak się stawia i zwija żagle, jak się je refuje i byli gotowi do podróży. Jacht nie był wyposażony w stacjonarne radio V H F czy w chartplotter, na pokładzie były jednak mapy papierowe. Zanim przejdziemy dalej, to zapraszam do zostawienia tu subskrypcji oraz kliknięcia łapki i dzwoneczka. Oczywiście jeśli znajdujące się tu treści podobają się Wam. dwudziestego siódmego września Zita wyszła z przystani na wody jeziora Mälar z drabiną malarską przywiązaną na pokładzie dziobowym do relingu. Przez wąskie przesmyki i tory wodne wyznaczone na jeziorze przy słabych i zmiennych wiatrach o sile dwóch do trzech stopni w skali Beauforta jacht płynął na silniku. Po dwóch dniach takiej podróży przyszła pora na wyjście na otwarte wody. Prognozy wskazywały, że będą wiały słabe i umiarkowane wiatry z północnego zachodu i zachodu. Na pełnym morzu trzeba było ułożyć plan wacht. Żeglarze uznali, że póki wiatry są słabe, to dwaj bardziej doświadczeni będą prowadzić jacht nocą, a najmłodszy właściciel z powodu nikłego doświadczenia miał sterować w dzień. Zita ruszyła do Visby na Gotlandii, gdzie dotarła bezpiecznie dwudziestego dziewiątego września. Po krótkim odpoczynku i uzupełnieniu zapasu paliwa trzydziestego września jacht jeszcze pod szwedzką banderą wyszedł z portu i ruszył wzdłuż brzegów wyspy na południe. Po kilku godzinach żeglugi na silniku przy słabych wiatrach i stosunkowo wysokiej martwej fali załoga stwierdziła, że poluzował się pantograf, prawdopodobnie nie wytrzymał wysokiej masy silnika zaburtowego. Żeglarze zdecydowali się wejść do jednego z portów na zachodnim brzegu wyspy, by usterkę usunąć. Z pomocą miejscowych udało się naprawić i wzmocnić pantograf, więc następnego dnia, pierwszego października, Albin Vega wyszła w morze.
Celem było dotarcie do Ustki. Prognozy pogody odbierane przez telefon komórkowy zapowiadały słabe wiatry, więc żeglarze liczyli się z tym, że dużą część trasy trzeba będzie przepłynąć na motorze. Tymczasem na morzu spotkali wiatry z północnego i północnego zachodu o sile pięciu stopni w skali Beauforta. To pozwoliło niewielkiemu Albinowi żeglować w kierunku kraju z prędkością około sześciu węzłów. Na morzu rosnąca fala sprawiła, że po pewnym czasie po raz kolejny pantograf nie wytrzymał masy czterdziestokilogramowego silnika zaburtowego. drugiego października w nocy żeglarze zdjęli więc silnik z pantografu, wciągnęli go na pokład i bezpiecznie umocowali na pokładzie rufowym. Rano drugiego października wiatr zaczął zmieniać kierunek na zachodni do południowo-zachodniego. Żeglarze uznali, że przy tym kierunku wiatru i bez silnika lepiej będzie wchodzić do Władysławowa, więc Zita zmieniła kurs. Około dwunastej trzydzieści jacht skierował się na przylądek Rozewie. Albin żeglował pod zarefowanym grotem i skróconym fokiem. Fala rosła w oczach, a bryzgi mocno zalewały pokład. Zita pędziła baksztagiem ku polskiemu wybrzeżu. Wachta właściciela jachtu skończyła się o czternastej trzydzieści i za sterem stanął kapitan ubrany w pneumatyczną kamizelkę ratunkową. Pozostali załoganci odpoczywali w kabinie. Około piętnastej trzydzieści załoganci przebywający we wnętrzu jachtu poczuli silny przechył spowodowany uderzeniem w burtę wyjątkowo wysokiej fali. Przechył był na tyle duży, że siedzący przy sterze kapitan nieprzypięty do jachtu wypadł za burtę. Jego kamizelka ratunkowa napełniła się natychmiast, a jeden z żeglarzy odpoczywających w kabinie kątem oka widział całą sytuację, więc akcja ratunkowa rozpoczęła się bardzo szybko. Załoganci wyskoczyli na pokład i rozpoczęli manewry, by podejść do rozbitka. W efekcie już po kilku minutach kapitan był przy burcie jachtu. Był przytomny, utrzymywał kontakt z żeglarzami. Po chwili niemal udało się go wciągnąć z powrotem na pokład, jednak ręcznie żeglarze nie byli w stanie przenieść rozbitka przez reling, tym bardziej, że fale cały czas zalewały Zitę. Bryzgi odbite od kadłuba wpadały przez otwartą zejściówkę do wnętrza, powoli zapełniając zęzy. Będąca w łopocie genua zaczęła się drzeć, wyszeklowały się jej szoty i zaciął się roller. Trzeba było jednak ratować kapitana. W związku z brakiem możliwości podjęcia rozbitka na pokład, żeglarze zdecydowali się użyć do tego talii grota. Nie znaleźli w kamizelce kapitana ucha, o które mogliby zaczepić zblocze, więc opasali go liną pod ramionami. Kapitan jednak zaczął się dusić, więc żeglarze zwolnili jeden koniec liny, licząc, że rozbitek sam go na sobie zawiąże. Niestety, wypuścił linę z rąk i bezwładnie odpłynął od jachtu. Od tej chwili żeglarze na Zicie nie widzieli u niego oznak życia, prawdopodobnie stracił przytomność. Mimo to jacht o ograniczonych zdolnościach manewrowych z powodu porwanej i zaciętej genuy próbował podejść do dryfującego kapitana. Niestety nie było to łatwe i kiedy żeglarze zdali sobie z tego sprawę, próbowali wezwać pomoc przez ręczny radiotelefon V H F. Z reguły te radiotelefony mają dużo mniejszy zasięg niż te stacjonarne, których antena najczęściej jest na topie masztu, więc nikt wołania nie usłyszał. Zasięgu też nie miały jeszcze telefony komórkowe. Żeglarze zdecydowali, że muszą wezwać pomoc. Zanotowali pozycję rozbitka i skierowali jacht w kierunku brzegu, by złapać zasięg sieci komórkowej. Udało się to już po przebyciu jednej mili morskiej na południe.
O wypadku poinformowali Witowo Radio oraz zadzwonili na numer alarmowy sto dwanaście. Zita zawróciła więc i odnalazła rozbitka, jednak wciąż nie udawało się do niego podejść, a kapitan wciąż nie wykazywał oznak życia. W tym czasie na lądzie organizowano akcję ratunkową. M R C K Gdynia otrzymało informację o wypadku o siedemnastej dwadzieścia siedem, a już siedem minut później z Władysławowa wyszedł statek ratowniczy Bryza. O siedemnastej pięćdziesiąt siedem do akcji ruszył też Huragan, a o osiemnastej z Darłowa wystartował śmigłowiec ratowniczy, który nad jacht nadleciał czterdzieści trzy minuty później. Zita halsowała w rejonie, w którym dryfował rozbitek, jednak żeglarze już go nie widzieli. Pilot śmigłowca polecił załodze wrócić na wcześniej zgłoszoną pozycję, a sam zajął się poszukiwaniem rozbitka. Zita nie była jednak w stanie wrócić na wcześniejszą pozycję. Zgłosiła, że ma uszkodzone żagle, nabiera wody i prosi o holowanie do portu. Jachtem zająć się miał statek Bryza, który zarzucił poszukiwania rozbitka i zaczął szukać Albina. Było to o tyle trudne, że Zita miała zalane akumulatory, więc straciła też światła nawigacyjne i z jakiegoś powodu załoga nie była w stanie podać swojej pozycji. Nie wiem, może po prostu wszystkie G P S-y i telefony na tym etapie po prostu rozładowały się. Około dwudziestej drugiej, jakieś cztery mile morskie od Władysławowa, Bryza znalazła Zitę i początkowo jej asystowała, a później wzięła na hol i wciągnęła ją do portu. Około dwudziestej trzeciej trzydzieści jacht pod szwedzką banderą zacumował we Władysławowie. Tymczasem poszukiwania rozbitka trwały. Ratownicy używali kamery termowizyjnej i prowadzili poszukiwania całą noc i kolejny dzień. Morze przeczesywały statki Sztorm, Bryza i Huragan, a także śmigłowiec. Akcję zakończono trzeciego października o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt. Bez rezultatu. Co ciekawe, sprawą wypadku zajęła się zarówno Izba Morska, jak i Państwowa Komisja Badania Wypadków Morskich. Przejdźmy zatem najpierw w skrócie przez orzeczenie Izby Morskiej. Delegat ministra uznał, że przyczyną wypadku były ciężkie warunki atmosferyczne oraz brak zabezpieczenia kapitana jachtu szelkami bezpieczeństwa, którymi żeglarz powinien być przypięty do jachtu. Uznał też, że zarówno jacht, jak i załoga nie byli w wystarczającym stopniu przygotowani do tego rejsu. Przypomnijmy, do jesiennego rejsu spod Sztokholmu do Polski. Bardziej doświadczony z żeglarzy, który brał udział w rozprawie, wskazał, że na kursach żeglarskich, w jakich brał udział, ćwiczono oczywiście manewr podejścia do człowieka za burtą, jednak brak w nich było ćwiczeń praktycznych z podjęcia człowieka, zwłaszcza ubranego w ciężkie, bo nasiąknięte wodą, ubrania. Zauważył, że gdyby na jachcie nie było konieczności wypinania talii grota, tylko byłaby dodatkowa talia do wyciągania rozbitka, być może udałoby się tragedii uniknąć, bo wszystko działoby się szybciej. Właściciel jachtu nie wypowiedział się. Z kolei Izba Morska zauważyła, że jacht nie był jeszcze zarejestrowany pod polską banderą i nie posiadał adekwatnego wyposażenia na jesienny rejs ze Szwecji do Polski. Nie było na przykład środków pirotechnicznych, które przydałyby się podczas akcji poszukiwawczej. Jeśli chodzi o załogę, to Izba uznała, że jeśli wziąć pod uwagę termin rejsu i jego trasę, a także kwalifikacje załogantów, to Zita została obsadzona niewystarczającą liczbą żeglarzy. Nawiązano w ten sposób oczywiście do minimalnego doświadczenia żeglarskiego właściciela jachtu, a co za tym idzie do dużego obciążenia obowiązkami dwóch pozostałych żeglarzy.
Co prawda obaj żeglarze zgodnie przyznali, że kapitan przed wyjściem z portu przeprowadził szkolenie z zakresu bezpieczeństwa, jednak Izba uznała je za niewystarczające. Za bezpośrednią przyczynę wypadku Izba uznała nieodpowiedni dobór żagli do panujących warunków oraz nieprzypięcie się kapitana do jachtu. Czy wypadł podczas przechyłu spowodowanego wyjątkowo wysoką falą, czy jacht, mówiąc potocznie, wywiozło i ustawił się burtą do fali, tego nie udało się ustalić, ponieważ obaj świadkowie przebywali w kluczowym momencie w kabinie. Jeśli chodzi o akcję ratunkową podjętą przez załogę jachtu, Izba nie zdecydowała się stawiać jakichkolwiek zarzutów. Na pokładzie były tylko dwie osoby, z których jedna miała doświadczenie żeglarskie. Mimo to bardzo sprawnie udało im się podejść do rozbitka bezpośrednio po wypadku, a to, że nie udało się go wciągnąć przez reling na pokład, nie jest niczym dziwnym. Na jachcie była co prawda drabinka na rufie, jednak ulokowanie silnika zaburtowego nie pozwalało z niej skorzystać. Niestety załoga nie pomyślała, by użyć drabiny malarskiej przywiązanej na dziobie. Jeśli chodzi o oddalenie się od rozbitka po nieudanych próbach podejścia do niego, to w tej konkretnej sytuacji uznano je za jedyną możliwość wezwania pomocy z zewnątrz. Radiotelefon ręczny miał zbyt mały zasięg, by nawiązać połączenie z Witowo Radio z miejsca wypadku. Uzasadnionym było też poproszenie o asystę na wejściu do Władysławowa, ponieważ jacht doznał podczas akcji licznych uszkodzeń, które utrudniłyby mu bezpieczne wejście między główki portu. Akcja poszukiwawcza i ratownicza prowadzona przez M R C K Gdynia nie wzbudziła żadnych wątpliwości Izby. Izba Morska zgodnie z obowiązującymi wówczas przepisami nie podjęła się obarczania winą za wypadek kogokolwiek. Postępowania nie wszczęto z uwagi na fakt, że żaden z załogantów nie przyczynił się do zdarzenia. Z kolei Państwowa Komisja Badania Wypadków Morskich rozpracowała jacht, jego wyposażenie, jak i wyposażenie ratunkowe załogi. Przede wszystkim stwierdzono, że Albin Vega to dobra i mocna łódka, która wielokrotnie dowiodła już swej dzielności. Jednak w momencie zakupu na jachcie nie było w zasadzie żadnego wyposażenia nawigacyjnego, łączności i ratunkowego. Wszystko, co było do dyspozycji załogi, żeglarze przywieźli ze sobą z kraju. A zatem tratwa ratunkowa nie posiadała ważnego atestu, koła ratunkowe nie były wyposażone w linkę, pułapkę świetlną ani tyczkę. Z kolei pneumatyczne kamizelki ratunkowe nie miały lampek, a przynajmniej nie miała jej kamizelka kapitana. O ile wiadomo, jego kamizelka była wyposażona w ucho, które mogłoby posłużyć do wyciągnięcia go na pokład, jednak dostęp do niego był utrudniony po napompowaniu się kamizelki. Załoganci nie wiedzieli, że kamizelka powinna mieć też materiałowy pas służący do podjęcia rozbitka z wody, do którego można byłoby przywiązać linę utrzymującą rozbitka przy burcie Zity. Idźmy dalej. Wiadomo, że jacht nie miał zainstalowanych uch ani innych mocowań, do których można byłoby się przypinać podczas przebywania na pokładzie, a załoga nie rozciągnęła przed rejsem lifeline między dziobem a rufą. Kolejny punkt to pantograf, który okazał się po prostu zbyt słaby do uniesienia czterdziestokilogramowego silnika zaburtowego. Z reguły na jachtach morskich wyposażonych w ciężkie silniki zaburtowe nie stosuje się pantografów, tylko dużo mocniejsze windy, które bezawaryjnie utrzymują ciężkie silniki nawet mimo znacznego zafalowania. Komisja uznała, że zastosowanie zwykłego pantografu pozbawiło Zitę napędu pomocniczego wtedy, kiedy przydałby się on najbardziej.
Państwowa Komisja Badania Wypadków Morskich zauważyła też, że załoga przyjęła zbyt optymistyczny plan, wychodząc w końcu września na Bałtyk jachtem pospiesznie przygotowanym do podróży i niewystarczająco wyposażonym. Zakładano, że pogoda będzie dobra, a warunków, jakie spotkały jacht w drodze do Polski, po prostu się nie spodziewano. Bezdyskusyjnie jednak wiadomo, że jacht żeglował w trudnych warunkach. Nie było na nim wiatromierza i nie prowadzono dziennika, więc komisja opierała się wyłącznie o zeznania załogantów, jednak udało się jej dotrzeć do prognoz pogody na obszar wypadku. Prognoza z pierwszego października zapowiadała wiatr zachodni o sile cztery pięć wzrastający na sześć do siedmiu stopni w skali Beauforta, natomiast prognoza z drugiego października ostrzegała przed sztormem i zapowiadała wiatr o sile nawet ośmiu stopni w skali Beauforta. Tej drugiej prognozy załoga Zity nie znała, bo na pokładzie nie było radioodbiornika, na którym można byłoby prognozy wysłuchać. Być może gdyby ją znali, to zaplanowaliby rejs z postojami, na przykład zatrzymaliby się na południowym cyplu Gotlandii i przeczekali złe warunki. Tak się jednak nie stało. Wydaje się, że ten rejs od początku obarczony był pewnym ryzykiem. Nieznany i niesprawdzony jacht z ograniczonym wyposażeniem oraz jesienny Bałtyk to połączenie, które nie musiało, ale jednak skończyło się nieszczęściem. Choć tak naprawdę do jachtu ciężko mieć pretensje, bo poza zbyt słabym pantografem to akurat nie zawiódł. Inne uszkodzenia, jak zalane akumulatory czy zacięty i podarty fok, były wynikiem akcji ratunkowej. A zatem najważniejszym czynnikiem, oczywiście poza pogodą, było nieprzypięcie się kapitana do jachtu. I z takim wnioskiem, z którym zgodzić się nie musicie, dziś już was zostawiam. Do usłyszenia za tydzień.